W Rossmannach stacjonarnie pojawiły się kalendarze adwentowe. Pierwszy to Isana i jest to kalendarz z odżywkami do włosów. Jedno okienko wychodzi tutaj za troszkę ponad 4 zł. W środku znajdziemy odżywki w tych takich saszetkach. No, ciekawa propozycja, ale czy to się opłaca? Sama nie wiem. Drugi kalendarz z Isany, mniejszy i tańszy. W środku znajdziemy maseczki w płacie i płatki hydrożelowe pod oczy. Jedno okienko wychodzi tutaj za około 2,49. Następny jest to kalendarz adwentowy z produktami do makijażu. Jedno okienko wychodzi tutaj za około 4,16. Osobiście nie znam tej firmy, nie znam tych produktów, więc sama nie wiem, czy warto. I kolejny to kalendarz adwentowy podróżny. Jedno okienko to koszt około 5,40. I w środku mamy znaleźć przeróżne akcesoria na podróż. Gumki do włosów, pojemniczki na szampony czy opaska na oczy. Następnie kalendarz z Revolution. Cena jednego okienka to około 2,50. A w środku, jak widać, kosmetyki do makijażu. I kolejny kalendarz makijażowy. Tańsza propozycja, bo jedno okienko wychodzi za około 4,16, a w środku make-up i akcesoria do makijażu. Następna droższa propozycja Wedel i Onlibio. W środku kosmetyki do włosów, słodycze i biżuteria. Jedno okienko to koszt około 16,66. Robiłam unboxing tego kalendarza, także zaglądajcie na shortsy. Tutaj kalendarz z 24 kulami do kąpieli. Jedna kula to koszt około 5,40. I zobaczcie, jaki ten kalendarz jest ładny. W środku mamy świece zapachowe i dyfuzory. Jedno okienko wychodzi za około 9,58. Kolejny kalendarz i tutaj kosmetyki i słodycze. Jedno okienko wychodzi tutaj za 11,24. Patrząc na opisy, zapowiada się serio ciekawie. Znalazłam też kalendarze z Disneya. W środku kosmetyki i akcesoria. A jedno okienko to koszt około 7,50. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, który najbardziej Wam się spodobał.